Witam w prezentacji 67. numeru Legend FSO od Deagostini. W tym numerze FSO Polonez MR89. 67. modelem w kolekcji jest FSO Polonez MR89. Model jest w kształcie typowym dla Poloneza, jest w kolorze czerwonym, ma białe felgi i czarne kołpaki w kołach, posiada czarną listwę przez środek, srebrne klamki w podwójnych drzwiach, otwieranych do przodu, w przednich drzwiach nie ma szyby, w tylnej ma podwójną, prostokątną i trójkątną i dodatkową z tyłu. Z przodu ma szeroką atrapę chłodnicy z podwójnymi okrągłymi reflektorami, logo FSO, w zderzaku dodatkowe światła i kierunkowskazy, pod zderzakiem halogeny, ma płaską maskę z wlotem powietrza, szybę z dwiema czarnymi wycieraczkami, lusterka po bokach i w środku. W środku z przodu ma dwa jasne fotele, z tyłu kanapę, kierownicę, z tyłu ma trójkątne światła, tablicę, oznaczenia, szybę z wycieraczką, zderzak ze srebrnym paskiem. W spodniej części ma namalowaną skalę i nazwę modelu, elementy silnika wału napędowego tylnego mostu, zbiornik paliwa, przednie i tylne zawieszenie, układ wydechowy z tłumikiem.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.